Musimy rozkopać tę drogę, żeby naprawić rurę, która jest pod spodem Pamiętasz, jak się obsługuje młot w Tak! Trzeba ustawić ostrze pod lekkim kątem, pochylając młot do siebie Mam pokazać? Tak, pokaż Bardzo dobrze Co mówisz? Ups, nie słyszę cię zbyt dobrze w nausznikach Powiedziałem bardzo dobrze Możesz teraz rozkopać resztę, a ja tymczasem pójdę po rurę Jasne, Bob Świetnie Pamiętaj też o tym, żeby założyć nauszniki przed pracą Leo! O, cześć, spychaczu! O co chodzi? Bob mówi, żebyś przerwał pracę Marta upiekła placek Chcesz piasek? Powinieneś znaleźć go na placu Leo! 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 O, no, spychacz! Nie zauważyłem cię, co jest? Nie chcesz spróbować ciasta, Marty? Jest takie dobre, że hej! A, Klej! Tak, mam! Na pewno jest w skrzynce. Leo! Znowu ty? W czym mogę pomóc? Został już tylko kawałeczek ciasta, Leo. I Bob mówi, że poszła już cała taca. Naprawdę dobra praca? He he he. Dzięki spychaczu. Ciekawe dlaczego Leo nie chciał spróbować mojego ciasta. No cóż, bardzo dużo stracił. O, co takiego straciłem? Ciasto Marty. Przykro mi, nic już nie ma. Było ciasto? Dlaczego nikt mi o tym nie powiedział? Uczcie się z Leo. Leo i jego skrzynka z narzędziami. Ostatnio opóźniłeś kilka prac, Leo, bo zapomniałeś, co nam się może przydać przy ich wykonaniu. Tak? Przypomnij mi kiedy. Cóż, wczoraj na przykład mieliśmy pomalować, jak wiesz, gigantyczny teleskop, a ty zapomniałeś zabrać drabiny. No i pędzli. Nawet farby. O, o tak, teraz pamiętam. To dobrze. Więc zanim wyjedziemy, musimy sprawdzić, czy mamy wszystko, co potrzebne, i czy po coś nie będziemy musieli wracać. Dobra, to ma sens, Bob. Więc tak, dziś rano mamy budować w Zoo szopę, w której będą przechowywane banany dla małp. O, pojedziemy do Zoo! Przygotowałem więc listę potrzebnych narzędzi i chcę sprawdzić, czy masz je w swojej skrzynce. Dobrze? No dobrze, Bob. No to najpierw poziomica. Mam ją. Świetnie. Nie chcemy, żeby szopa się chwiała. Zabrałeś może wkrętak? Mam. Wkręty się raczej same nie wkręcą. Heh. W porządku. Młotek? Jest. Uwielbiam młotki, Bob. Nigdy nie zapomnę młotka. Super. Teraz zwijana miarka i okulary. Mam i... Mam. I na końcu piła. Ech, tutaj, uj, au Wygląda na to, że wszystko zabrałeś, Leo Dobrze, chyba jesteśmy już gotowi Jedziemy budować szopę No to ruszajmy Na co czekasz, spychaczu? Yy, nie bierzesz skrzynki z narzędziami, Bob? Ach, tak <laughs> Jestem gapa Zapomniałem <gry> <gry> Uczcie się z Leo, jak należy wiercić. Leo, dzisiaj nauczysz się, jak należy wiercić otwory w ścianie. O! Uwielbiam wiercić dziury! Użyjemy wiertarki, żeby powiesić ulubione obrazy pani burmistrz. Do tego typu ścian lepsze będą kołki i wkręty niż zwykłe gwoździe. Sprawdź, czy wiertarka jest naładowana. Witaj Bob, jestem Roboleo 3000. Robot budowlany, jestem naładowany! <laughs> Cześć Roboleo 3000! Powiedz prawdziwemu Leo, żeby wrócił i założył wiertło. Ech, e, jasne, Bob. Ech. Dobrze, teraz możesz zaczynać. Najpierw wiercisz powoli. Właśnie tak, a teraz trochę szybciej. Jeszcze trochę. O, o nie, co się stało? Tylko spokojnie, wszystko jest w porządku. Można to naprawić. Na pewno chcesz go powiesić samodzielnie? Tak! Uczę się od najlepszego. Teraz już wiem, co mam robić. Świetnie, w takim razie zostawiam cię. Leo, jak ci poszło z obrazem? E, jakoś. Myślę, że chyba nauczyłem się wszystkiego o wierceniu w ścianie. Wygląda wspaniale. Orety. E, zrobiłem kilka prób zanim skończyłem. Dobrze, Leo. Czas na drugą lekcję. A temat to: Wiercenie otworów w ścianie. Uczcie się z Leo. Leo i słupki. Już prawie skończyłem montować słupki do nowego ogrodzenia, Leo. Mógłbyś to dokończyć, a ja pójdę podród, żeby je połączyć. Jasne, Bob. Ten młot jest gotowy, żeby zacząć uderzać. Przygotowałam słupki. Dobra, więc zaczynajmy je wbijać. O, zaraz, chwileczkę. Pamiętaj, żeby sprawdzić, czy wszystkie słupki mają tę samą długość, bo kiedy je wbijemy, muszą być równe. O, dobrze, dobrze. Ten jest trochę za długi. Chciałbym już zacząć wbijać. Możemy już zaczynać. No dobrze, możesz już wbijać, Leo. Tylko sprawdź, czy mają tę samą wysokość. Słupek stoi. Teraz czas na młot. Ho, ho. Dobra. Następny koparko. Skończymy to ogrodzenie w mgnieniu oka. No i proszę, wygląda nieźle. Ten jest trochę wyższy niż tamten. Czy Bob nie mówił przypadkiem, że masz je mierzyć i przycinać, Leo? Eee, nie ma takiej potrzeby. Wystarczy, że jeszcze raz uderzę. Teraz jest niższy od pozostałych. O. Eee, będzie dobrze, tylko tamte też trochę mocniej wbije. Proszę bardzo, eee, Leo. O. Może jeszcze parę uderzeń? A, Leo, koparko, co się stało ze słupkami do ogrodzenia? E, chyba trochę mnie poniosło z tym wbijaniem. Tak, myślę, że troszeczkę cię poniosło. Trzeba widzieć też jasną stronę. Wszystkie mają tę samą wysokość. Dziczcie się z Leo. Leo maluje. Dobrze Leo. Ty pomalujesz te ściany, a ja dokończę robić podjazd. Pamiętasz kolejność czynności, które masz wykonać? No jasne Bob. Jeszcze nie Leo. O, o co chodzi? Najpierw wyłożysz chodnik papierem, żeby nie pobrudzić go farbą i okleisz taśmą wszystkie szyby. O, e, racja, racja. E, o tym zapomniałem. Ale już pamiętam. Proszę betoniarko, gotowa? Zaraz wszystko będzie wymieszane! Dzięki betoniarko. Leo! Zaczekaj chwilę! O czym znowu zapomniałem? Musisz wypełnić pęknięcia w ścianie zanim rozpoczniesz malowanie. O! Tak! Tylko cię sprawdzam, Bob! Zaraz to zrobię! Świetny cement, betoniarko! Dzięki Bob! Trzeba to wyrównać. Oh, czekaj, Leo! O, o, co teraz? <grywa> na wałku masz za dużo farby. Będzie ci z niego kapać. No dobrze, troszkę go odsączę. O! Jest równiutko, Bob! Oh, idealnie! Dzięki, betoniarko. Chyba teraz zasłużyłem na koktajl. O, a co powiesz o mojej ścianie? Dobra robota, Leo. Widzę, że o wszystkim pamiętałeś. To świetnie, więc myślę, że też zasłużyłem na koktajl. <śm> Prawda? Stój dokładnie tam, gdzie stoisz, i ani kroku dalej. O, dobrze. Ani kroku dalej. Uf. Tak, już i tak ich dość narobił. Leo, ani drgnij. O, dokąd idziesz? Do środka, idę po koktajl. U -u -u -u. Uczcie się z Leo. Leo układa cegły. To będzie na pewno najważniejszy mecz w tym sezonie. Dobrze, Leo. Pamiętasz, czego miałeś się dziś dowiedzieć? Nie chodzi o to, kto wygra w finale, prawda, Bob? Nie do końca, Leo. Pokażę ci, jak się układa cegły. O, świetnie, super. Najpierw nabieramy zaprawę na kielnie i rozprowadzamy równomiernie na murze. Uh, Leo Dostałem wiadomość, że nasi już prowadzą Woohoo! O, wybacz Kładziemy cegłę na wierzchu, przyklepujemy i zbieramy nadmiar zaprawy Bierzemy następną cegłę, kładziemy na nią zaprawę i przykładamy do poprzedniej I tak dalej Żaden problem, Bob Leo, muszę odejść na chwilę Ty skup się teraz na pracy, a ja niedługo wrócę, dobrze? Oczywiście, Bob To jeden z najbardziej emocjonujących meczów, jakie widziałem w życiu Teraz czas na przerwę! Niesamowita pierwsza połowa! Hmm, więc teraz chyba czas coś zjeść. Aha. Gdzie jest moje pudełko? Musi być tutaj. O, nie! Cześć, Leo! Jak idzie murowanie? E, dobrze, Bob, dobrze! E, jestem bardzo zajęty. Oddzwonię później. Cześć Leo! Oh, cześć Marto! Nie widziałeś może mojej książki gdzieś tutaj? Nigdzie nie mogę jej znaleźć. Um, nie? Ona musi gdzieś tutaj być. O, nie! I to już ostatni gwizdek sprężynowo wygrywa! Woo ha, Zrobione! Przekażę Bobowi tę dobrą wiadomość. Tak, gdzie jest mój radiotelefon? Cześć Leo, jak tam mur? Bez odbioru? Koparko to jest miejsce, skąd biorą początek najlepsze budowle miasteczka. Ja kocham to podwórze. To dom? to dom całej drużyny. To prawda Koparko. Czasem przydałaby mi się trzecia ręka. Pracujemy zespołowo, Leo. W przodku, betoniarko. Uwaga! I... O nie! Zgubiłeś coś, pychaczu? To przyjemność, Marto! Przywiozłem materiały budowlane. Dzięki ciężarówko. O, stop! O. Chyba jednak nie napije się herbaty. Jedziesz w moją stronę dźwigu? Tak, zawsze jest tak jak chcesz, Bob. Chyba jednak nie zawsze dźwigu. Dźwig i Żuraw. Dzięki dźwigu. Ładunek gotowy, Żurawiu. Jedziemy do góry. Czas już na siłę wierzy. Ojej, najwyższy Żuraw. Historii! Dobra, gotowy Dźwigu. Hej, żurabiu! Czy nie chciałbyś się pobawić w szpiega? Pobawić w szpiega? Wiesz, że z tej wysokości widzę wszystko, prawda, Dźwigu? No i dobrze, ja jestem w tym naprawdę dobry. E, to zaczynam. E, widzę teraz moim okiem szpiega coś koloru... E, pomarańczowego. Pachołek drogowy! Och nie! Dobra żurawiu, twoja kolej. No to słuchaj dźwigu. Widzę teraz moim okiem szpiega coś koloru. Ale nie patrz na nic. Co jest po drugiej stronie miasteczka? Dobra? Nie będę. Widzę teraz coś co jest niebieskie. O, coś niebieskiego? Niebieskie, niebieskie. Mmm, niebie. O, kontener biurowy. Tak. Nie. <laughs> O, kamizelka Boba, tak! Znowu nie trafiłeś? Znowu? Nie. Ale. O, ja jestem niebieski. To ja to dźwig zobaczyłeś dźwig! Tak! To ty! Uhu. Moja kolej! Widzę teraz. A ja widzę, że mamy jeszcze dzisiaj dużo do zrobienia. Ruszaj! Jedziemy po kolejny ładunek. Och, masz rację, Bob. Do zobaczenia, Żurawiu. Ciągle widzę was obydwu, wiecie? Widzę! Ciągle was widzę! Dawaj, koparko! Dzięki, Marto, daję. Nawet chcę dziś pobić mój rekord w kopaniu. Tak! Uhu. Skończyłaś już koparką? Bob, pobiłam dziś mój własny rekord. To najszybciej wykopany rów w dziejach. No, moje gratulacje. Założę się, że mogę też pobić rekord w zasypywaniu rowu. Skończyłeś już, Bob? Nie, jeszcze nie. No a teraz? Nie. A. A teraz? <laughs> Nie! Koparko, skończyłem. Teraz masz swoją szansę. Ho -ho! Baw się dobrze przy biciu rekordu! To najszybciej wykopany i zakopany rów w dziejach. Jestem pewna, że zostawiłam tu skrzynkę z narzędziami. Tak, chyba też ją tu widziałam. Ech, może jednak zostawiłam ją gdzie indziej. Chyba, że. O nie! Musiałam ją zakopać! O. Marto, znalazłam narzędzia. Dzięki koparko. Udało się. Pobiłam swój rekord w kopaniu i zakopywaniu rowu dwa razy. Dwa razy? A, dwa razy. Ach. Gotowe. Jedna fala. To będzie naprawdę pięknie wyglądało na naszym akwarium. To raczej wygląda jak płetwa rekina, Leo. To jest fala dźwigu. Ale masz rację. Wygląda też tak jak płetwa rekina. Uważaj, dźwigu! <śm> Wyobraź sobie, że tu jest pełno rekinów. To natychmiast wychodzę z wody. Doskonalisz umiejętności, Leo? Fantastycznie! Czas na nas dźwigu, jedźmy już. Nie zapominaj o rekinach, Leo. <śmiech> <śmiech> hmm. lepiej posprzątam ten bałagan. Hej, gdzie podział się mój telefon? Aha, tam leży. o uh, uh, chwileczkę, tak, żeby nie dotknąć wody. U, uh, u. Uh. Oh! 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 Dobra? Hmm? O oh! uh! oh, tak. Utrzymać równowagę. Żaden rekin nie dobierze się do mnie. Oh! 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 Telefon! O, oh! Muszę jakoś odebrać. Hmm. Ryzykowne. Ale dalej! Halo, tutaj Leo. Cześć, Leo. Mówi Bob. Dopadły cię rykiny? Cześć, Bob. Ale co będzie z lwami? Co, lwy? O, to miał być żart. Wiedziałem. No właśnie. Tak czy siak dinozaury odstraszyły lwy. Mogę popatrzeć, Marto? Lubię jak zajmujesz się elektryką. Pewnie, Walcu, oczywiście. Najpierw muszę sprawdzić, czy przewody są we właściwym miejscu i czy są dobrze połączone. O, to dość zawiłe. Sekret polega na tym, żeby skupić się w danej chwili na jednej rzeczy. Tak właśnie działam. O, spychaczu, weź teraz trzy deski do prac remontowych. Dzięki! Już zabieram! Dobrze, sprawdźmy teraz poziom mocy. O, jedną chwileczkę. Witam, pani kamyk! Tak, Bob zaraz tu będzie. Dobrze? Na razie. E, poziom mocy jest dobry. Hmm, gdzie jest ta drabina? O, Leo, drabinę widziałam tam. O, jak mogłem nie zauważyć. I ostatni raz. Bierzmy się do pracy, koparko. Bob! Kanapki! O! Spostrzegacza jesteś. Gotowe. I tak właśnie działam. O, Marto, robisz bardzo dużo rzeczy. Ale tylko jedną rzecz w danym momencie, w tym cały sekret. Do zobaczenia! Oh, Marta robi wiele jednych rzeczy, ale tylko w danym momencie. Siła! Wierzy! Proszę bardzo, Bob! Masz 201 cegieł. Ha! Tyle właśnie ich jest, żuraził. Jak to odgadłeś? Nie zgadywałem. Wyczuwam ciężar jednej cegły, a ten ładunek wydał mi się 201 razy cięższy. Cóż, jesteś ekspertem od dźwigania. Umiem też powiedzieć, co podnoszę. Zawsze to umiałem. To chyba cecha dźwigów. Potrafię zawsze rozpoznać kształt i rozmiar ładunku i nawet jego rodzaj. Czy to drewno, metal czy cegły, czy coś innego. Wszystko wiem. Dobrze, żurawiu. Jeśli tak, to może cię sprawdzimy. Tak! Uwielbiam takie rzeczy. Może Gotowy żurawiu. Opuszczaj hak. I nie podglądaj. Obiecuję nie podglądać. Spróbuj teraz. To są deski, jest ich sześć. Tak! Mówiłem! Osiem rur. Jedna deska, wiertarka, skrzynka, pachołek i... Tak. I... O, i telefon, który leży na desce. <noise> tak! Zgadza się, jesteś niesamowity. Dobrze, ostatnia próba. O, tak. A teraz, Żurawiu, co to jest? Och, to łatwizna. Śniadanie to kanapka z sardynką. Ja, ale to. Zgadłeś? W jaki sposób jesteś tego tak pewny? Czuję zapach, Bob. Nawet tu na górze. A pachnie wspaniale, prawda? A tego nie jestem wcale taki pewny, Bob. I betoniarka. I gotowe. Jest teraz równiutka, ja. Jesteś najlepszym walcem na świecie. Naprawdę? O, naprawdę tak myślisz, betoniarko? Tak, jesteś walcem legendą. Jesteś niesamowity. Wywalcowałeś już wszystko w miasteczku. Moje kanapki. Czasami walcuję też coś, czego nie powinienem. Tak, ale i tak! Mógłbyś zwalcować wszystko! Założę się! Założę się, że mógłbyś zwalcować na płasko tamto wzgórze! Łatwizna! Żaden problem! Mógłbym? To znaczy... Mógłbym bez dwóch zdań! Mógłbyś to zrobić z zamkniętymi oczami! Tak! Tak! Tylko patrz! O, jesteś legendą! O, to jest... To jest o wiele trudniejsze, niż myślałem. <laughs> Nieźle, Walcu! <laughs> Mówisz poważnie, ale przecież mi się nie udało. <laughs> Oczywiście, że nie. To jest za dużo walcowania, jak na jeden walec, w Walcu. O, ale walec jest najlepszym walcem na świecie, Bob! Na świecie! Wiem, betoniarko! Bob ma rację. Jedne rzeczy można walcować, a innych nie. O! To były znowu twoje kanapki? Wybacz, Bob! Kanapki są idealnie płaskie! Oczywiście, że są idealnie płaskie. Jesteś przecież najlepszym walcem na świecie! Fajnie! Dzięki, Bob! To spychacz! Spychacz, król góry! <laughs> król góry? Podoba mi się! Oh. <laughs> Cześć, Bob! Spychaczu, chciałbym, żebyś pozbierał teraz całe kruszywo, jakie zostało po pracy w tym tygodniu. Jasne, Bob! Dzięki, królu góry! A i pamiętaj, żeby składować je tu, gdzie inne materiały. Jedziemy, kopalko! Muszę teraz zebrać całe to kruszywo, żeby moja góra stała się ogromna! Marto, czy to są resztki materiału? Jasne. Możesz zabrać wszystko spychaczu. Tak! Dziękuję, Marto. Góro spychacza! Nadjeżdżam! Król spychacz! Ta góra nie jest jeszcze ogromna, a król potrzebuje góry, a nie pagórka. Nie mogę uwierzyć, że zostało nam aż tyle kruszywa. Jestem król spychacz, a to jest góra spychacza. To wspaniale! Ale teraz proszę to przewieźć tam, gdzie inne materiały, pamiętasz? O, tak! Już się robi, bo. <laughs> Dziękuję, wasza wysokość.